Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, witam was wszystkich w Flappy Sperm. Powiem, trenowałem przed chwilą to... Czemu się zatrzęsłaś? Jesteśmy w drogach rodnych kobiety i wygrywamy życie. No w sumie życie. Rekord trzy, zobaczymy. Dobiję do pięciu. Robię konkurs. Fuck. Gra jakoś mi bardziej podpasowuje, bo mm, jest na spację, prawda? Znaczy na przycisk w myszy lewy. Mm, w tych wszystkich to jest na spację. Jest piątka, robię konkurs. Dobra, jak dziesięć będzie, to zrobię konkurs dla pięciu osób. Albo dobra, dla dziesięciu, walić to. Fuck! Trzymcie kciuki na konkurs. Czemu? Dobra, łapię skilla pomału. W dupkę. A mianowicie w cipkę. No tylko się zatrzęsło. Fuck! W dupę. W cipę. Uuu, ale skill. Sześć. Dobra, jeszcze cztery. I będzie konkurs dla dziesięciu osób. Jak szaleć, to szaleć. Jeden przycisk za mocno. Fuck. Co za gunwo.
siedem, jeszcze trzy. I będzie zajebisty konkurs. cztery, no ja pierdzielę. Gierkę macie do pobrania w opisie. No w dupę, czemu? To trzęsienie jest słabe. siedem. Do rekordu, może rekord pobiję. Fuck, jak lamie. Skupiamy się. dziesięć! Dla dziesięciu osób konkurs. Dobra. Jak dobiję do piętnastu dzisiaj. Cel znowu osiągnąć dziesięć i kończyć odcinek dzisiejszy. Fuck. No w dupę. Wygrasz to. Dobra, walić to. Skupiamy się. Kury. No dobra, ja nic nie mówiłem takiego. Ale trzęsie. dziewięć. Dobra, kończymy ten odcineczek, ziomeczki. Myślę, że wam się podobało. Także, <laughs> jak obiecałem, jest konkurs. Tylko co do wygrania. Hmm. Pomyślmy. No dobra, konta Minecraft dla dziesięciu osób. Piszcie na dole w komentarzach, biorę udział. Musicie być subskrybentem aktualnym. E, Uuu, ale efekty, ty, jak w tej grze. Dobra, musicie być aktywnym subskrybentem, mm, łapkować filmik i napisać komentarz. Więcej info jeszcze na Facebooku będziecie mieli. Także ja się z wami żegnam. Bye! Siemaneczko ziomeczki, myślę, że wam podobał się dzisiejszy odcinek, a ja przypominam o konkursie, więcej na Facebooku i dziękuję za tak anemiczny głos dzisiaj, ale no niestety choroba robi swoje. Ja się z wami żegnam i bajo!